Pierwszy mit brzmi, że ADHD nie istnieje, że ADHD to wymysł. Ten mit wiąże się z postacią Leona Eisenberga, który uważany jest za takiego ojca ADHD. Pojawia się taka urban legend, że ten człowiek na łożu śmierci wyznał, że jednak ADHD nie istnieje. Okazało się, że to było wszystko wymyślone na użytek koncernów farmaceutycznych i nie wiadomo co jeszcze. Prawda jest taka, że rzeczywiście był taki artykuł, który ten pan doktor opublikował. Natomiast źle przetłumaczono tytuł i tezę, którą on postawił. Jego teza brzmiała, że istnieje pewna nadrozpoznawalność ADHD, czyli że rozpoznaje się ADHD zbyt często. Jest jeszcze taka książka pod tytułem ADHD nie istnieje. To jest bardzo kontrowersyjny tytuł. Myślę, że taki miał być. Miał być clickbaitowy i kontrowersyjny. Autor tej książki mierzy się z tym, czym ADHD jest, a czym nie jest. On jest doświadczonym neurologiem, który przebadał bardzo wiele dzieci. Natomiast on nie twierdzi, że coś takiego nie istnieje jak ADHD. Twierdzi natomiast, że ADHD to nie jest jedno zaburzenie czy jedna choroba, tylko tak naprawdę to jest objaw pewnych zachowań.